Garbarnia Kraków wygrywa mecz z Pogonią Grodzisk Mazowiecki. To ważne punkty po tych ostatnich niepowodzeniach.
Na pewno ważne trzy punkty, bo ostatnie mecze gdzieś w Poznaniu stracony tak naprawdę, stracone trzy punkty w końcówce spotkania, na Elblągu brak punktów i, i gdzieś liczyliśmy mega, mega bardzo na te, na te trzy punkty tutaj, udało się i mam nadzieję, że, że do Chojnic i e, w następnym spotkaniu u siebie tą pasę podtrzymamy i, i te punkty będą zostawać na naszym koncie.
Jak z twoim zdrowiem, bo ostatnio nie występowałeś przez uraz?
Czy już jest lepiej, e, były problemy ze ścięgnem mięśnia podkolanowego, ale e, udało się już to troszeczkę gdzieś tam zbić i, i cieszę się, że dzisiaj udało mi się wejść i pomóc drużynie w zdobyciu trzech punktów.
Twoje wejście rozruszało trochę ataki Garbarni. E, Jakie miałeś zadania wchodząc na boisko?
Znaczy, no, przede wszystkim chcieliśmy ten mecz wygrać, więc, więc tak naprawdę te zadania były takie, żeby, <laughs> żeby strzelić bramkę lub pomóc y, dograć i na szczęście udało się gdzieś przy, przy pierwszej bramce dorzucić tam piłkę przy zamieszaniu. No druga też udało mi się odebrać tą piłkę, ale, ale najważniejsze jest to, że, że ta znalazła się w sieci, nieważne czy to strzeliłem ja, czy ktoś inny z drużyny, najważniejsze jest to, że, że ta, ta bramka wpadła, że, że te trzy punkty zostają z nami, bo, bo potrzebowaliśmy ich jak tlenu i, i to jest najważniejsze, że, że są z nami w Krakowie.
Rywalizowaliście już z Ruchem Chorzów, Radunią Stężyca, dziś kolejny Beniaminek, Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Jak byś określił tę drużynę?
Znaczy, każdy z rywali jest inny i każdy gra inaczej. W Chorzowie nastawiliśmy się, wiedzieliśmy, co będzie Ruch grał, że gra na, przed własną publicznością i na pewno to będzie ciężkie spotkanie. A z Radunią ten mecz zupełnie inaczej wyglądał, bo też byliśmy tam osłabieni i zdziesiątkowani tymi, tym, tą grypą, która gdzieś u nas panowała. W tym spotkaniu tak naprawdę byliśmy wszyscy tak naprawdę gotowi, zwarci, wiedzieliśmy, co chcemy grać, nie patrzyliśmy na to, jak przeciwnik gra, tylko, tylko to, co my potrafimy, jak gramy i, i tak naprawdę wiemy, że, że w każdym spotkaniu, gdy będziemy grać tak jak teraz, czy, czy we wcześniejszych meczach, te punkty same będą przychodziły, bo, bo stwarzamy dużo sytuacji, ale, ale gdzieś jeszcze tego, tego wykończenia brakuje, tylko że to, to wiadomo, no, wszystko z czasem przyjdzie, bo, bo tak jak mówię, najważniejsze jest, najważniejsze jest to, że ta gra wygląda fajnie i, i gramy fajnie w piłkę, więc mam nadzieję, że, że będzie coraz lepiej.